Wybrałam komiks Kajko i Kokosz Festiwal Czarownic. Dawno nie czytaliśmy tych komiksów, ale tego jeszcze nie było tego. Troszeczkę jest troszeczkę zniszczone i bardzo stare, no ale zaraz to się przekonamy, jak to będzie wyglądało. Zaczynamy od pierwszego wejrzenia. Krajowa Agencja Wydawnicza. Nie, nie, nie to. O, tu. Widzę, że z którego roku jest. 1984 rok, czyli Festiwal Czarownic. Zaczynamy od pierwszego. Posłuchajcie mnie, waszego kasztelana i waszego obrońców i przewodnika. Do rzeczy, nie lej wody. Od czasu ostatniej awantura musiała być ze zbójczycami. Życie w grodzie Miermiła płynęło dostacznie i beztrosko. Nie zapowiadało się niebawem nastąpić dramatycznych wypadki. Ciężar organizowania uroczystości związanych w jubileuszu przez troski rzuciliście na moje barki. Zbliżała się 100. rocznica założenia grodu, a kasztelan Mirmil przemówił do swoich poddanych. I tak nadal je przemawiał. No i kasztelanie, nie pędź tak, ja nie pędzę. Jeżdżę sobie na koniu, ale nie żartujcie sobie. Kupimy takie kusownika. Nie będę kłamał. Ani ja. A nagle coś spotkał takie krasnoludki. Istotne. Ale zobacz, to jest krasnoludek. Nasz znajomy włodarz skrzatów. Witajcie, dobrzy ludzie. Rzadko wchodzimy wam w drogę, lecz teraz pilna sprawa mnie do tego zmusza. I mam jakieś pytanko. Kilku moich poddanych grozi śmierć. Zbierali nektar z lilii wodnych, gdy nagle wiatr zdmuchnął ich trzcinową tratwę na jezioro. Tratwa się rozpada! Jakie ogromne fale! Dostaje morskiej choroby. Ratunku! Zaraz je uratujemy. Woda mi sięga ledwo do pasa. Dla nich to głębina, to Kajko, Kokosz, jesteśmy ocaleni, uratowani. Serdecznie wam bardzo dziękujemy. W potrzebie możecie liczyć na naszą pomoc. Okej. Kajko i Kokosz uratowali. Krasnoludki są cali i zdrowi. Dni mamy tutaj zbójce, że tutaj się pierdalają. Nie wiem co. Co tu się dzieje do 100 000 zielonych utopców? Zawsze tak jest, gdy wyciągną z piwnicy beczkę piwa.
I jeszcze to straszne wolą areszt niż zabawny wojną. Za wyłowanie te awantury masz do lochu, głupczasie, kutasie. Nic, Mirmił sobie łowił ryby, ale mu niestety oferma mu się poplątała wędka. Chwileczkę. Szlak mnie zaraz trafi przez te gamonia. Ała! Ratunku! No i się rozpierdoliła wędka. No przez tego miła, no ale dalej musiał ją zesrać. Spierdalaj mi stąd swoich karatów. Jeszcze szczęście mam. Uwaga, to będzie śmieszne. Baczność! Hultaje! Na mój rozkaz wszyscy marsz przed oblicze wodza! I kapralu Oferma oszalał. Daliśmy mu środek uspokajający. Milczeć, to nie jest wasz nowy kapral, a ja jestem waszym naczelnikiem, wodzem i władcą. Nie ma już hegemona, dam ją wam teraz szkołę. Będę w mig gotowy. Ojej, tu ręka tu wystawia tej ofermy. No i sobie tutaj perfumy bierze. Nowy kapral tylko chwileczkę cieszył się swoją szatą. Rozkazywałem, czyż to nie piękne? Będę mył się i wspominał przez całe życie. I tutaj leciał przez okno. No i tu rozpierdala tutaj okno. Oferma przyjął życzliwe towarzyszom niedoli. Wiem, co czujesz, kolego, ja tak, że byłem kapralem. Pensjonat Niespodzianka, kat 5 stulecie Mirmiłowa mamy. Woda przeciwko pożarowa, coś tam. No i niestety mają gadki tutaj. No nie, zbóje zabrał nam mam ciuchy i mamy same gacie. Widać mam, no i znowu widać mi siusiak mi w penisie. Chodźmy na skargę do Mirmiła. No i też mi widać mój siusiaczek. <laughs> Golasy. No i Kajko i Kokosz przebrali się za babkę i dziada. No i udawają. No i się tutaj zesrali, że nie szkodzi w górę go. A dalej go idą tam się do magazynu łupów. Za mną! Tu jest pomieszczenie, którego szukałam. Witamy gości Mirmiła. Niestety tu się chyba ten ofermat się spierdział. Ale coś my mamy tu śmiesznego, patrzcie. Wpadł do wody. Zmienił prześcieradło. Ale patrz! <laughs> Dam mu kolce. Jak spał wysoko. Bo właśnie ułożono gościa w świeżej pościeli. Wysoko poleciał. Osobiście wypchałem mu sennik tuzinem jeży. Myślę, że nie ma już dosyć pobytu w naszym pensjonacie. No i niestety ten gościu, ten chuj jest na bosaka. <laughs> Nie umie nosić skarpety czy buty, majtki, <laughs> ale to wygląda jak sukienka raczej. <laughs> Niestety, musi znaleźć ciuchy. Bo nago nie będzie tak spał. Okej, ten gościu pedał już się przebrał. I wprowadźcie do tego grubego błazna, tego kutasa. No i dziś mam sobie dosyć na festiwal czarownic. Do końca uroczystości trwa między nami zawieszenie broni. Dobra, to będzie ciąg dalszy. Nastąpi niedługo przez ten miesiąc. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii komiksu Kajko i Kokosz.